Ja się urodziłem w rodzinie, gdzie nas było ośmioro. Pięciu braci i trzy, i trzy siostry. I czy pan rozumie, wszyscy czterech, bo ten piąty jeszcze był za młody, a czterech należało do Armii Krajowej, proszę pana. I wszyscy, zresztą tak samo ojciec, jak i matka w mieliśmy właśnie, że ojczyzna była podstawą wszystkiego. To, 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 to. Wszyscy do, do kościoła musieli iść. Nie było tego, że bo mi się nie chce iść do kościoła w niedzielę. Matka albo rodzice do kościoła jazda. No. Tam nie było. Zresztą to mieliśmy już we krwi, że się szło do kościoła. Ja chodziłem do tego tu kościoła w Słocinie, gdzie Chłapowska przychodziła, ta hrabina, i tam przy ołtarzu siedziała, ubrana na czarno. O. Na czarno wyglądała bardzo elegancko, miała swoją ławkę specjalnie i ona tam siedziała. O. To ja przychodziłem albo do Słociny, albo goniłem do Fary, do Rzeszowa, bo tam ze szkoły, bo tam ze szkoły znów szli ode mnie. Czołg przyjechał tu do Słociny. Tutaj czołg. Daleko nie podjechał, tylko tu do zakrętu. Jak jest ten zakręt na tej szosie. I stąd i dalej się już nie odważył jechać. Ostrzelał las, park, ostrzelał y, szkołę, wszystkie dachówki poszły precz. <laughs> A myśmy się przyglądali tylko i wycofaliśmy się tu do tego, do tej doliny Podrocha. Tak było. To nie była walka taka otwarta, bo czołg się bał jechać. Myśmy go nie atakowali, bo Niemcy znów szosą uciekali, a tu jeden czołg. A ten czołg przyjechał dlatego, że dzień wcześniej ostrzelaliśmy Niemców, którzy przyjechali tutaj do szkoły. Jeden błąd popełnił Gliwa. Jeden błąd, według mnie. Nie rozkazał zaatakować Szwabów w tej szko- przy tej szkole.
A myśmy tylko czekali z tymi no, automatami, mieliśmy automaty M P. I czekali, i gran, po dwa granaty miały. No, nie dał rozkazu. No. Niemcy zwiali spod szkoły, ale co z tego, kiedy ich odstrzelali tam i prawdopodobnie trochę pozabijali też, bo się Niemcy wściekli i wysłali czołg, ja mówiłem. I ten czołg też daleko nie dojechał, tylko tutaj do, do tego, do tej zagranicy i wycofał się po odstrzelaniu, po zniszczeniu trochę dachów szkoły, po obstrzelaniu tutaj tego i wycofał się. Ja brałem udział przy przerzucaniu ludzi, którzy byli spaleni, którym groziła śmierć albo Sybir, to przerzucanie do strefy angielskiej. W Szczecinie była jedna trasa w Szczecinie, druga trasa dołem tu, a trzecia morzem. Mikołajczyk uciekł, uciekł wodną trasą, przez morze Mikołajczyk zwiał. A ja współpracowałem tutaj w Szczecinie i przewoziliśmy do strefy angielskiej tych, którzy ratowali swoje życie. Mnie kontrrozwiedka aresztowała w czterdziestym szóstym. Kontrrozwiedka mnie przygadziła i siedziałem w piwnicy. Spili się, jak przyszedł, bo potrzebował do sprzątania tam jednego więźnia wyciągnął, zapomniał zamknąć drzwi. Zamknął, ale na jeden spust, tylko tyle. To ja wykorzystałem, bo była taka pachwa pod łyczą, tylko wziąłem, podważyłem, wyskoczyły drzwi, kurczę. A to teraz wiać jak? Na piętrze tylko słychać śpiewanie i pełno ich tam jest. To mnie złapią. Ale wyskoczył na, na piętro i przez okno na garaż, z garażu przez żywopłot. Do dzisiaj nie pamiętam, jak ja przeskoczyłem dwumetrowy żywopłot, nie wiem. Nie wiem, jak ja przeskoczyłem, tylko byłem podrapany troszkę. A ten z automatu, ten wartownik pociągnął, ale ja już byłem na dole. To tylko szum miałem. Z automatu jak strzelają, to pociski nie gwiżdżą tak karabinu, tylko szumią. Wie pan? Szum. Tak jakby ktoś sz, sz, sz. O, i koniec. No i zwiałem. I dziewięć, i dziesięć lat się ukrywałem.
Po wojnie to ja się od czterdziestego szóstego do pięćdziesiątego szóstego ukrywałem. Pod innym nazwiskiem. Nazywałem się Ragin Edward. Urodziłem się w Baliczach, powiat Grodno. O. <laughs> Tylko że dokument, który miałem, musiałem sfałszować też. Bo mi dostarczyli, ale ja no, siedemnaście, urodzony tysiąc dziewięćset siedemnaście było. Cholera, drugi raz to by trzeba do wojska pójść. Bo brali akurat nie do wojska w ten czas. Guzik, to ja. Nie, było dwadzieścia siedem, przepraszam. Było napisane dwudziesty siódmy urodzony. Ale to ja napisałem jedynkę i zrobiłem siedemnaście już po wszystkim. <laughs> Nie pchałem się na stanowisko, bo nie mogłem, bo, bo by mnie zaraz tam skręcili. Przede wszystkim jak miałem gdzieś, gdzieś inne nazwisko, to by mnie rozszyfrowali. Ja zawsze byłem ten malutki i patrzyłem, żeby mnie nie rozszyfrowali. Te dziesięć lat ukrywałem się. To jest, to się tak wydaje, że to a dziesięć lat się ukrywa. Spróbuj dziesięć lat żyć tak jak w każdej chwili za tobą U B i jak cię przymkło, to do widzenia. No. To była groźba i nauczyło mnie te dziesięć lat, że musisz być twardy, ażeby przeżyć. I ja to przeżyłem. Przeżyłem te dziesięć lat właśnie tak. To był z Lwowa, Lwowiak. No z nim wszędzie chodziłem, kolega był, a on znów zrobił awanturę taką, bo po pijaku poszedł na zabawę P P R u i rozpędzili z chłopami, roz, roz, rozgonili zabawę. I aresztował ich kontrwywiad. A to było w czterdziestym piątym, szóstym roku, to ten czas Rosjanie się nie, nie poprali, tylko pod mur albo białe niedźwiedzie. O. To mnie co? Mnie mogli przypisać, że ja jestem szpieg pierwszej sorty. <laughs> Ten człowiek, który mnie wydał, jak ja przyszedł do tej celi, on był już w tej celi. Na dole, w piwnicy u N K W dzistów. Nie to było N K W D, nie N K W D, tylko kontrwywiad taki, kontrrozwiedka, o. Patrzę i mówię, Józek, co ty wyrabiasz? A on leżał krzyżem na betonie i modlił się. Wie pan? Ja mówię, co ty, Józek? Mówię, coś ty, co się stało? A mówi, i opowiedział mi to, że po pijoku poszedł i zabawę P P R u rozpędził. <laughs> No i jego aresztowali. No ja mówię, no co jest, no i, i co, i ten Józek mi cholera, chcąc siebie ratować, to wydał mnie później tam. Powiedział wszystko. Tak, to jest to. I on się modlił. Normalnie się modlił i, i czyli wierzył w tego Boga, pomimo, że no, no ja nie wiem, jak to modlił się z jednej strony, a drugiego wydawał. No to też nie mogę tego zrozumieć. Wsadzili mnie do takiej celi wąskiej, co była taka o, wybite szyby i, i mróz szesnaście stopni, bo w grudniu to było. Drugi dzień świąt ja tam uciekłem stamtąd. No, zimno, mróz. No, ale przez okienko ledwie miałem, miałem lusterko, przez okienko patrzyłem, jak tam wygląda. A? Wystawiłem, bo w podwórzu wartownik był, wie pan. Ja popatrzyłem, aha, tam jest okno, tu jest bar, i skorzystałem z tego, bo przez to okno wyskoczyłem na, bar, na, na garaż. Ponieważ miałem już siedemdziesiąt trzy lata, to mi się spodobało, że ja bo nie, muszę coś malować. Nie? Nie, najpierw próbowałem rzeźbić. <clears throat> Wie pan? Ale to, że ta rzeźba mnie męczyła, to trzeba siły, wie pan. A ja już po siedemdziesięciu trzech, no musi być siła do drzewa. To ja się przerzuciłem na malarstwo. E, namalowałem chatę, wychodziło mi. E, no to ja mogę malować. No i zacząłem malować. I to, co widzicie tutaj, i to, co widzicie na korytarzu i na holu, to wszystko moje roboty. Temu domowi ofiarowałem już sporo obrazów i jeszcze mam. No i tu mam jeszcze, a część, większą część znów na Wilkowi, tam gdzie ja się urodziłem. Tam na strychu jest może. <laughs> Brak rodziny. Tego się nie docenia, jak się jest młodym. Dopiero docenisz, jak będziesz miał osiemdziesiąt lat. <laughs> Tak. Tak jest. Ten czas dopiero docenisz. Ale jak jesteś młody, to po, po, po co mi to? <laughs> Jesteś wolny i żyjesz, tak? No i spokojnie. I korzystasz z życia tak, jak chcesz, nie? A jak rodzina jest, to niestety musisz regulować w takich stosunkach, jak rodzina wymaga. O, życie twoje już jest. Już jest do pewnego stopnia ograniczone. Pomimo, że będziesz wolny, pomimo, że ci się będzie dobrze powodzić, pomimo, że Co chcesz, to zrobisz, ale ci będzie brakowało tego konkretnego celu życia. O. Mówią, że cel życia, no może tam jeden ma cel, to zdobyć fortunę. Guzik, fortunę możesz mieć, a jak nie masz rodziny, toś niezadowolony. Mam rację. No. Ja wiem dopiero teraz, przy starości, kiedy człowiek nie ma rodziny. O. Wprawdzie mam córkę, ale co z tego? <laughs> Gdzieś daleko. A wolność. No to to podstawowe istnienie. Bez wolności człowiek ginie, usycha. Tak jak nie, niepodlewany kwiatek, roślina. Bo jak nie masz wolności, to ubijesz, u, u, uwiędniesz. No, bez wolności. Czyli podstawowym jest wolność. Nie ma siły. Bez wolności nie ma życia. To pytanie bardzo, bardzo trudne. Jak patriotą być? No, no nie być oszustem, nie bądź złodziejem, szanuj ludzi, to i ciebie będą szanować. O. Nie? Podstawa. A jak nie będziesz szanował, to i ciebie też tak samo nie poszanują. No to pewnie, że ty możesz szanować, a ciebie i tak będą nie szanować. Już mówią, że i tak cię tego. Nie, no. W końcu zrozumią, wyczują, że jednak trzeba tego człowieka szanować. No. No to dla mnie Polska to jest wszystko. Nie, no to jest wszystko, nie ma nic, nie istnieje. Ja bym jak ktoś powiedział, że masz być Niemcem, no nigdy w świecie. Nie, nie, albo Niemcem, a ruskim to już nie ma mowy. Ani i Czechem też tak samo. Polska, koniec, bo jestem Polakiem. Urodziłem się nim i zostanę, koniec. Trzeba mieć kręgosłup. Jak nie masz kręgosłupa, to do widzenia. To to giętki taki tego, pływa, pływa, ale w końcu się poślizgnie. No widzisz, ja, ja, ja nie poślizgałem się, kręcę byłem, dopiero teraz dożywam tego, co walczyłem na początku.
No, no przede wszystkim, to podstawa życia takiego młodzieńca to jest przede wszystkim Bóg, wiedza i ojczyzna. Te trzy rzeczy muszą być, bo się łączą i najważniejsze są. Jeśli nie, jeśli nie będziesz w nic wierzył, to jesteś do niczego, to nie człowiek. Jeśli będziesz głupi, to to nie ma sensu. To wiedza musi być. Zdobywać wiedzę i mieć ojczyznę. Bez ojczyzny nie istnieje człowiek. To jest poparcie.